Dzień dobry. Witamy wszystkich z początkiem lipca i razem z Wami cieszymy się latem i wakacyjną przerwą.
Nie rozstajemy się jednak na długo. Już teraz serdecznie zapraszamy na wystawę lalek, którą można będzie oglądać w Galerii Ateneum od połowy lipca do 14 sierpnia.
Zanim lato się skończy, znów spotkamy się na przedstawieniach. Wracajcie więc do nas wypoczęci, zdrowi i pełni energii.
Będziemy czekać. Już zaczynamy za wami tęsknić. Tymczasem życzymy pięknych, słonecznych wakacji.
Niech będą radosne, pełne niezwykłych zdarzeń i fantastycznych niespodzianek.
Ahoj, przygodo!